Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, niech pokój Pana będzie z wami. Dziś przynoszę przekształcającą się wiadomość, zdolną głęboko wpłynąć na wasze życia. Proszę was, abyście zwrócili uwagę na to, co dzielę w tym filmie, ponieważ słowa Mirjany Dragičević i wspomniane proroctwa z pewnością zostawią was milczących. Zaproszenie jest proste, ale obietnica jest wielka. Subskrybujcie kanał, włączcie powiadomienia i słuchajcie uważnie do końca. W tych krytycznych chwilach przypominam wam słowa z Księgi Mateusza siedem, siedem, osiem, które nakazują nam prosić, szukać i pukać, bo kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kto puka, temu otworzy się drzwi. W tym czasie duchowego zjednoczenia zwróćmy się do Najświętszej Maryi Panny, zawsze przed tronem Najświętszej Trójcy z szczerą modlitwą. Prośmy o jej wstawiennictwo za naszego ukochanego Syna, aby był z nami we wszystkich naszych potrzebach. Błagamy o pomoc, ochronę i przebaczenie, zwłaszcza w ostatniej godzinie, gdy być może nie będziemy w stanie racjonalnie wyrazić naszych pragnień. Niech Najświętsza Maryja Panna nas zachęci, dokona znaku krzyża za nas, pobłogosławi wodą święconą i stawi czoła wrogowi w naszym imieniu. Upadamy przed nią w wyznanie wiary, świadectwo naszego zbawienia i zapewnienie, że nigdy nie będziemy rozpaczać z powodu boskiej łaski. Prosimy, aby nieustannie za nas modliła się z uporem i aby niebiańscy przyjaciele starali się z błogosławionym wzrokiem o łaskę Bożą na naszą korzyść. To wezwanie do duchowego zjednoczenia, zaufania wobec obietnic Bożych i ciągłego poszukiwania miłosierdzia Boga. Niech ta wiadomość rozbrzmiewa w waszych sercach, inspirując waszą głębszą podróż w wierzeniu i duchowej wspólnocie. Ulży w moim cierpieniu, uwolnij mnie szybko i poprowadź moją duszę razem z Tobą do nieba, aby zjednoczony z wszystkimi wybranymi móc błogosławić i chwalić Boga i Ciebie przez całą wieczność. Amen. Drodzy bracia i siostry, niedawno zauważyliśmy, że Mirjana i miejsce Medziugorje nie są w najlepszym stanie, a Matka Boża ma nowy plan D L A świata. Pilnie wzywa nas do działania. Z odpowiedzialnością za nasze czyny działajmy z miłością wobec naszych braci i pielęgnujmy ducha służby. Drodzy wierni, przekazana wam wiadomość to pilne wezwanie do gorliwej modlitwy o nawrócenie dusz. Z ogromnym smutkiem obserwujemy zgromadzone obrażenia w tej generacji, które wywołują znaczące grzechy, prowadząc ludzkość do rodzaju współczesnej wieży Babel, symbolu zamieszania i duchowego rozpadu.
Obecny świat pogrążony jest w rzeczywistości, gdzie wartości boskie często ustępują miejsca ideologiom promującym podziały i brak szacunku. To odstępstwo od nauk naszego ukochanego Syna, Jezusa Chrystusa, jest źródłem głębokiego smutku w sercu Boga. Narody w poszukiwaniu tożsamości oddalają się od boskiej miłości, przyczyniając się do moralnej i duchowej degradacji. A o rozpoczęciu roku dwa tysiące dwudziestego czwartego apeluję o to, aby wszyscy gromadzili się w kościołach w niedzielę, poświęcając czas na modlitwę i spowiedź. Te czyny nie tylko łagodzą boski gniew, ale także stanowią okazję do osobistej refleksji i umocnienia ducha. W szczególnym wezwaniu zachęcam was do przygotowania świec w waszych domach w ostatnich dniach tego miesiąca, ponieważ ogłaszam nadchodzącą wielką burzę ducha w Europie. W tym krytycznym momencie naciskam na was intensywną przygotowanie duchowe. Wróćcie do ramion Jezusa, szukajcie schronienia w Jego słowie i znajdźcie pocieszenie w Jego naukach. Boża cierpliwość jest ogromna, ale sprawiedliwość jest nieuchronna. Odbieganie od Jego wyznaczonej ścieżki niesie za sobą poważne konsekwencje. Horyzont ukazuje wyraźne znaki niepokoju, zamieszania i zmartwień, ostrzegając, że ludzkość stoi na krawędzi nieuchronnych wyzwań, jeśli nie nastąpi zbiorowy powrót do Jezusa i odrodzenie wiary. Niech ta wiadomość posłuży jako wezwanie do głębokiej refleksji i natychmiastowego działania. Módlmy się razem o nawrócenie jak największej liczby dusz, szukając boskiego miłosierdzia, które poprowadzi nas przez nadchodzące zmiany. Niech światło wiary oświeca nasze serca, rozprasza cienie niewiary i prowadzi nas z powrotem na drogę prawości i pokoju ducha. Módlcie się, dzieci, módlcie się i przygotujcie, bo ziemia zadrży i nastąpią znaczące zmiany w zakamarkach czasu. Wiadomość rozbrzmiewa z Medziugorje jak święte szeptanie, które przekracza granice ludzkiego zrozumienia, wkraczając w tajemnicze Królestwo Boskie, gdzie słowa wypowiedziane przez Mirjanę i proroków odsłaniają tajemnice, które wyzwalają się z podziemskiej logiki w strukturze przeznaczenia. Słowa Ewangelii splatają się z ostatnimi objawieniami, przypominając nam, że poszukiwanie, powołanie i błaganie są kluczami otwierającymi drzwi niebieskie. Być może stoimy na progu, który nas zachęca do odkrycia zasłony ukrywającej ostateczny cel naszego istnienia. W świętym zakątku, gdzie wiara i Kościół się zbiegają, wznosi się świątynia, epicentrum boskości. Zapisz się i wkrocz w zagadkę otaczającą to miejsce, gdzie transcendencja ujawnia się w sposób, który wykracza poza zrozumienie ludzkie.
Recytuj modlitwę z pokorą, łącząc się z rozległym milczeniem tajemnicy. O mój Boże, znasz moją biedę i nędzę. Słowa rozbrzmiewają jak wezwanie do całkowitego oddania naszego życia boskiemu planowi. Na wzgórzach Medziugorje, gdzie wiatry zmian mocno wieją, ujawnia się nowy plan. Zdrowie Wiki i Mirjany waha się, a w tym krytycznym momencie Matka Boża niesie ze sobą zadanie dla ludzkości. Stoimy przed nieoczekiwanym zwrotem w strukturze przeznaczenia. Słowa wypowiedziane przez Matkę Niebios stają się prorocze, wzywając nas do przejęcia odpowiedzialności, tkania z miłością nici naszych działań. Wezwanie jest pilne, rozbrzmiewające w sercach gotowych słuchać. Symboliczna wieża Babel, archetypowy symbol lingwistycznej dezintegracji i zamieszania, odnajduje swoje rezonanse w obecnej generacji. Ten mroczny okres odzwierciedla duchowe i moralne oderwanie, gdzie wezwanie do modlitwy zdaje się rozbrzmiewać bez echa, sygnalizując opór wobec dążenia do boskiego związku. Przyroda, szkodzona przez ludzkie działania, woła o naprawę, ostrzegając nas o pilności naprawienia wyrządzonych szkód. Na horyzoncie zarysowanym cieniem boskiej puryfikacji dostrzega się nieuchronność rozdzielenia się pomiędzy duszami złymi a sprawiedliwymi. Sprawiedliwość Boża zatriumfuje, a Bóg gwarantuje sprawiedliwość, odmawiając pozostawienia zła bezkarnym. Sama ziemia wydaje się jęczeć przed nadchodzącymi przemianami, sygnalizując stan kosmicznego alarmu. Wezwanie do modlitwy i przygotowania rozbrzmiewa jak proroctwo przed fundamentami świata, które zadrżą przed wielkością boskiego czasu. Dziewica jako milczący świadek przewiduje nieuchronną puryfikację, podczas gdy świat, zanurzony w zyskach materialnych i światopoglądach doczesnych, ryzykuje utratę sensu duchowego bogactwa, miłości, dobroci i szacunku dla Boga. Działy, konflikty i brak szacunku dla świętości życia ujawniają oddalenie się od ścieżki oświetlonej przez Jezusa. Niemniej jednak pojawia się światło nadziei w słowach skruchy, w sile modlitwy i potencjale zbiorowego powrotu do Jezusa. Te elementy mają moc zmienić bieg historii, oferując drogę do odkupienia i pojednania z naukami boskimi, przywracając utracone porządki i harmonię. Niech ten moment refleksji i przygotowania będzie okazją do odnalezienia drogi światła, oddalając się od cieni, które zagrażają integralności duchowej i moralnej ludzkości. Wezwanie Matki Bożej pobudza nas do szukania przebaczenia, poprawy naszych dróg i ponownego zaangażowania się w wartości, które Chrystus dawał za przykład. Zastanówmy się nad przypowieścią o synu marnotrawnym, historią odkupienia i niezachwianej miłości. Podobnie jak syn marnotrawny, jeśli wrócimy do Jezusa z pokornymi sercami, nasz niebieski Ojciec przyjmie nas z otwartymi ramionami, oferując przebaczenie i kierownictwo.
Droga do zbawienia narodów leży w uznaniu naszych błędów, rozpalaniu współczucia i zrozumienia oraz dążeniu do jedności pod sztandarem miłości i wiary. Módlmy się gorąco za naszych liderów, błagając, aby szukali boskiej mądrości w swoich decyzjach i działaniach. Bracia i siostry, odpowiedzcie na wezwanie powrotu do Jezusa. Przyjmijcie Jego nauki miłości, przebaczenia i współczucia. Bądźmy latarnią świetlną, która oświetla drogę do odrodzenia duchowego naszych narodów. Niech emergujemy silniejsi, zjednoczeni w naszej wierze i prowadzeni miłością Jezusa Chrystusa.